Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, serdecznie w kolejnym materiale Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj W58, dzień drugi, tradycyjnie końcówka dnia drugiego. Podsumujemy sobie topkę, podsumujemy sobie gildię, podsumujemy sobie wszystko, co się tutaj działo, także zapraszam Was już do oglądania. Dobra, to co, słuchajcie, dzień drugi serwera, W58 oczywiście, godzina 23:40, także topka już nam się mniej więcej tutaj układa, powiedzmy, tak jak powinna. Pewnie z drobnymi wyjątkami, ale no gdzieś tam to pewnie wygląda tak jak powinno, plus minus. Najpierw się zajmijmy może moją, znaczy najpierw zajmijmy ogólną topką serwera, a potem przejdziemy sobie może do stricte mojej postaci. Także co, top 1, 95 level, najwyższy na serwerze na ten moment. Oczywiście Dawalonik, tutaj bardem, także mocny, mocny, mocny bard, jak widać bard się naprawdę nieźle sprawuje w tych lochach mimo wszystko i da nim się naprawdę pocisnąć. Ale co ciekawe, nie mamy żadnego poziomu powyżej setki drugiego dnia serwera. Być może jeszcze w te 15 minut coś tutaj nabije, ale no to tak na styk bardzo. No na jakieś W50 i tak dalej, to już na przykład mieliśmy z samego rana drugiego dnia serwera 200 levele i nawet u Turora na przykład. Także no tutaj są trochę braki, mimo wszystko w tym bardziej pewnie w lochach. No ale mimo wszystko radzi sobie w nich całkiem, całkiem nieźle, no i tutaj Dawalon 95 poziom tym bardem jako tako wycisnął. Oczywiście lutnia, no zdecydowanie ta lutnia na bardzie, jak tak patrzę, to wszyscy raczej z tej lutni głównie korzystają, jeżeli chodzi o bardów. No raczej inne bronie są po prostu trochę useless na ten moment, z tego co patrzę, z tego co widziałem, także no tutaj u każdego widzę ta lutnia się znajduje. Dobra, to co, jeżeli chodzi o Polaków, mamy Sahina ze Zjednoczonych, Berkiem, 93 level, ładnie. Berek to jednak Berek, także ładnie. Mamy Orła w międzynarodówce, 76 poziom. Mamy, słuchajcie, jeszcze, jeżeli chodzi o polskich graczy, Bulecika, tutaj free to play Unzor na przykład. No także jest trochę tych Polaków w tej topce w sumie, w tym top 30 całym, więc myślę, że całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Klasy, no to jak widzicie głównie bardy, ale są też inne klasy w tym top 30, akurat top 30 jest w miarę zbalansowany, no bo na całym serwerze 3 czwarte to są bardy, no ale w tym top 30 jest trochę na przykład berków, jakieś DH też w dużej ilości, także no trochę ich tam jest, tych innych klas, tu jakiś druid, taki zabójca, jak widzicie trochę tego się tutaj nazbierało nawet, jeżeli chodzi o inne klasy, także no to akurat jest na plus, jeżeli chodzi o ten serwer. Na minus jest z kolei na przykład to, że na serwerze dominuje jedna gildia, whysoserious to jest totalnie gildia, która no po prostu zdominowała serwer, chociaż to już tych Hall of Honor się trochę pojawia. Być może jest jakiś potencjał na rywalizację w przyszłości, na ten moment jedna gildia zdecydowanie, zdecydowanie ma pierwsze miejsce w rankingu, bym powiedział, oczywiście nieoficjalne jeszcze, no ale wiadomo jak jest.
Gildia, słuchajcie, z 62 średnim poziomem na koniec drugiego dnia, 328 rycerzy. Nie są to jakieś niesamowite liczby, mimo tego jak patrząc na takie są niki w tej gildii, no ale wygląda naprawdę ładnie, no i jak widzicie, bardzo, bardzo ładnie sobie radzą. Już oczywiście wyprawy tutaj są robione też jakieś, także no także lecą grubo. Zobaczmy sobie gildię jeszcze Hall of Honor. Tutaj 47 średnio to jednak dużo, dużo mniej od gildii top 1 oczywiście, no i 317 rycerzy, także też trochę jest tutaj różnica. Ale akurat w rycerzach ta różnica jest bardzo, myślę, że niewielka i gdzieś tam minimalna. Dobra, jeżeli chodzi o polskie ekipy, no to mamy Zjednoczonych chyba top 1, 39 średni. No całkiem nieźle sobie radzą, myślę, że bez jakiejś wielkiej rewelacji, ale gdzieś tam też w tej topce myślę, że będą się znajdować. No i jeżeli chodzi o inne polskie topowe gildie, powiem wam szczerze, że nie wiem, co to jeszcze jest. Konoha to polska gildia, nie sądzę. Chyba nie, 35 średni. Chyba jeżeli chodzi o polskie gildię, to mamy Hogwart jeszcze. 38, także bardzo też podobnie do Zjednoczonych sobie tutaj chłopaki lecą, no i chyba tyle. Jeszcze słuchajcie, gildia Black Sun jest tutaj 31, a nie, to podobnie jak my, nawet mamy trochę więcej, 32, także my też sobie lecimy jakoś spokojnie. Może teraz przejdę właśnie do tego, co u nas. Jeżeli chodzi o gildię z widzami, no to słuchajcie, też bardzo ładnie to wygląda. Jest kilka osób, które sobie ładnie poleciały. No my mamy aktualnie najwyższy level w gildii, 39 na koniec tego dnia. Ja dzisiaj klikałem, słuchajcie, w dzień wszystko, bo wcześniej po prostu później nie miałem czasu. Dlatego też no, trochę na niższych procentach, pewnie bym na wyższych trochę ten 40 do level dobił, myślę, i tam jakiś kluczyk wypadł i na 40 którymś poziomie bym ten dzień zakończył. No ale nie poszczęściło się, no niestety 39 level dnia drugiego. No i myślę, że jutro po 50 plus na spokojnie chcę sobie polecieć i coś tam pokombinować, być może na odcineczku nawet takim dłuższym. Tak zobaczymy po prostu, co się da zrobić. Jeżeli chodzi o procenty, to 80% trenera i 66% skarbca na dzień drugi, także ładnie, myślę, że jutro już stówka trenera wpadnie, czy stówka skarbca, to zobaczymy. No i jutro też chciałem jakąś wyprawę gildii odpalić tutaj, już jak 50 plus wbije, być może mi się to uda, żebyśmy już jakieś też procenty wbijali. Wszyscy tutaj ładnie grają, rozwijają się, oczywiście jest też sporo graczy free to play w gildii, dlatego też no niestety jest trochę problem z salkami, bo dużo osób nie kupowało drugiego pakietu. No ale jakby nie był on wymagany, to jasna sprawa, że po prostu niestety, ale ciężko, ciężko, jeżeli chodzi o tą twierdzę bez pakietu ją rozwijać. Jeżeli chodzi o moją twierdzę, to może wam też pokażę szybko twierdzę na poziomie szóstym, buduję się na siódemkę, można na tym skipnąć sobie na szybkości, żeby ta siódemka już była.
No i co, nie mogę salki zrobić chyba niestety. Tak, nie mogę niestety salki zrobić. Żeby tutaj już, no po prostu nie będę miał na ósmą twierdzę, jak zrobię salkę, także uważam, że ta ósma twierdza, jak odpalę ją na noc, będzie lepszym wyborem. Dobra, możemy sobie trochę akademię poskipować, bo trochę tego expa by mi się przydało z tej akademii, żeby nadrobić. Także lekko sobie tą akademię zbudujemy, tak na piąteczkę myślę i tyle więcej nie skipuję, bo to już by było za dużo. No i co? No i myślę, że teraz sobie możemy też eko na 3-3 skipnąć, tak powoli, powoli, żeby coś tam było, pobudować i wrzućmy sobie na razie kwaterki, żeby się budowały spokojnie. I na noc będę wrzucał sobie twierdzę na poziom 8. Taki jest plan tutaj działania, jeżeli o to chodzi. No pozycja w twierdzy 216, jakoś bez napinki na spokojnie, to sobie robię te ataczki bez wielkich tutaj, bez wielkiego tryhardu. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o moją twierdzę, zróbmy sobie trzy ataczki na szybkości i jeszcze na szybko Wam pokażę moją postać. Moja postać jest 9 poziom, full oczywiście gemiki. No tutaj jeżeli chodzi o level, to już mówiłem, że 39. No i jeżeli chodzi o lochy, to wyglądają w ten sposób, niestety, ale na kolejne lochy już totalnie procentów szans nie mam. Tutaj no mam jakieś totalnie 0, 0, 0 i coś szanse, jeżeli chodzi o te lochy, także no po prostu są one nie do zrobienia, wydaje mi się, i nawet nie ma co ich próbować. Mogę jeszcze zerknąć szybko procenty, żeby was nie oszukać, jak to tu wygląda, ale wydaje mi się, że raczej po prostu nie ma sensu tego dalej klikać. Dobra, jakie to jest procent? No 0,05, także totalnie to nie ma żadnego sensu, żeby tego ziomeczka ruszać. No i co, zatrzymałem się na 39, dobiłem 40 zawki, dostaniemy kluczyk i będziemy sobie działać po prostu dalej. Jeżeli chodzi o tego bardzika. Dobra, ale oczywiście tu już wszystko pokończone. Jeżeli chodzi o questy, to jeszcze nie zrobiłem ogrywacza, muszę go zrobić. No i reszta questów wygląda w ten sposób. Pokażę Wam na szybkości. Dziennik mi wpadł, co ciekawe, <laughs> akurat pierwszego dnia mi wpadł, więc trochę szczęście. Tutaj no. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o moje tutaj questy. Dobra, to co, już ostatecznie podsumowanie o 23:51 topki, zobaczmy sobie topkę, jak się prezentuje. Tak w ten sposób wygląda topka, żadnego setnego levela plus drugiego dnia, trochę średnio, ale i tak myślę, że serwer jest całkiem, całkiem mimo wszystko mocarny. No i dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Pozdrawiam serdecznie całą ekipkę. Pozdrawiam, pozdrawiam, jak chcecie z nami pograć, to piszcie śmiało. Najlepiej na Discordzie, bo w grze jest limit wiadomości, często po prostu nie odpisuję niestety. Także miejcie to na uwadze.
Że ten limit jest bardzo, bardzo <laughs> denerwujący po prostu, no i dobra, zobaczmy może, dobra, nie wszystko już mam zrobione. Także tyle na dziś. Konik jeszcze sobie ciśnie, myślę, że on będzie miał najwyższy level dzisiaj w gildii, może jeszcze jakiś 38, 39 dobije i nie dogoni, zobaczymy. W każdym razie dzięki Wam za oglądanie. Pamiętajcie o subiku, łapeczce w górę. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, przypominam o kodziku oczywiście tutaj na serweru 58 do 20 poziomu, no i trzymajcie się do następnego. Siemaneczko!